Siedziałam w tym dusznym biurze prawnym, a słońce, to samo, które od pięćdziesięciu pięciu lat budziło mnie w Komiży, na wyspie Vis, tego dnia wydawało się świecić z jakąś złośliwą ironią. Spojrzałam na Darko. Mój mąż. A właściwie, jak mieliśmy nadzieję, już wkrótce były mąż. Minęło trzydzieści lat, odkąd po raz pierwszy wszedł do mojej kamiennej kucia, domu, który moja baba budowała własnymi rękami. Teraz, po trzech dekadach, siedzieliśmy tu, aby podzielić nasz wspólny świat. Darko oparł się wygodnie na krześle, z tym samym, irytującym poczuciem wyższości, które zniszczyło nasz związek. Prawnik, pan Frano, nerwowo przestawiał długopis. Wiedziałam, co Darko myśli. Myślał, że wygra. Myślał, że te wszystkie lata jego pracy, choć częściowo poza domem, w jakiś magiczny sposób unieważniają to, co było moje z krwi i kości. Jego oczy błyszczały, gdy mówił o ziemi i o winnicy, którą odziedziczyłam. Mówił o wspólnym majątku, ignorując szept kamieni, które pamiętały imiona moich przodków. Wiatr od Adriatyku, który słyszałam nawet przez te grube ściany, zdawał się wzdychać. Czułam zapach lawendy, którą wczoraj rano zbierałam w naszym ogrodzie, próbując znaleźć ukojenie. To był ostatni raz, gdy mogłam to zrobić, zanim to wszystko miało się skończyć. Ale w głębi duszy, pod warstwami rozpaczy i złości, tliła się iskra wiedzy, mała, ukryta tajemnica, która miała odmienić bieg tej historii. Wiedziałam, że ten dzień nie skończy się tak, jak Darko sobie zaplanował. Wzrok Darko wylądował na mnie, pełen pogardy. Miał zaraz wypowiedzieć słowa, które wbiły gwóźdź do trumny naszego małżeństwa i sprowadziły nas do tego stołu. Czekałam. Miałam w sobie spokój kogoś, kto ukrył ostatnią kartę. Zanim przejdziemy dalej, jeśli możesz, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka, to naprawdę bardzo pomaga. To prosty, ale kluczowy gest wsparcia dla naszego kanału. Oglądając, napisz mi w komentarzach, co zrobiłbyś w takiej sytuacji? Zawsze ciekawie jest zobaczyć, jak każdy inaczej interpretuje taką historię. Darko nie zawsze był takim człowiekiem. Kiedy się poznaliśmy, był rybakiem, skromnym i pełnym szacunku dla tradycji. Mój dom w Komiży, z tymi grubymi, bielonymi ścianami i dachówkami wypalonymi przez słońce, był naszym azyłem. To nie był luksus, ale dziedzictwo. Moja babcia, która mnie wychowała, zawsze powtarzała: Jelena, kamień jest twardy, ale pamięta.
Używał tego samego zdania, gdy uczył mnie, jak przyrządzać pikę, tradycyjną potrawę pieczoną pod żarem. Przez te lata dom wypełniał się zapachem różmarina, rozmarynu i czułością, którą powoli, niestety, zastępowała gorycz. Zmiana nastąpiła, gdy Darko otrzymał spadek po dalekim krewnym kawałek ziemi niedaleko Splitu. Nagle rybacka skromność zamieniła się w pragnienie posiadania i kontroli. Zaczął spędzać coraz więcej czasu na lądzie, w tym nowym interesie, zaniedbując mnie i naszą codzienność. Nasze życie stało się dwoma równoległymi liniami, które nigdy się nie spotykały. Kiedy wracał, był cichy, ale jego wzrok był pełen osądów i planów. Odrzucił nasze fešte, nasze lokalne święta, mówiąc, że to dla prostaków. Przestał cenić to, co mieliśmy: słońce, morze, te proste, dalmatyńskie rytuały. A najbardziej bolało mnie, jak odnosił się do mojej kucia. Dom, który dla mnie był święty, dla niego stał się po prostu aktywem do spieniężenia. Pamiętam ten wieczór, gdy pierwszy raz podniósł głos. Ziemia wokół Vis stawała się coraz cenniejsza, szczególnie dla zagranicznych inwestorów. On zobaczył w moim domu nie dziedzictwo, ale złoto. Komiża to nie jest zwykłe miasteczko. To esencja Dalmacji, miejsce, gdzie czas płynie wolniej, a kamienie na ulicach opowiadają historię rzymskich legionistów i weneckich kupców. Nasz dom, z niewielkim tarasem, gdzie zawsze suszyłam figi i lawendę, był moim sercem. Wszędzie czuć było słoną bryzę i aromat świeżo upieczonych fritule, małych pączków, podczas świąt. Życie w Komiży to życie w symbiozie z morzem i tradycją. To nie tylko budynki, to szept przodków. Uczęszczałam na cotygodniowe siela, spotkania z sąsiadkami, gdzie dzieliłyśmy się radościami i troskami, plotkując w cieniu oliwnych drzew. To właśnie te kobiety, te matki i babcie, które widziały, jak Darko się zmienia, dawały mi siłę. Pamiętam, jak moja sąsiadka, Maria, podała mi kiedyś filiżankę mocnej kawy, patrząc mi głęboko w oczy. Jelena, musisz chronić swój dom. To nie jest tylko dach, to jest twoja dusza. To zdanie utkwiło mi w głowie. Bo dom nie był tylko mój. Był też spadkiem dla mojej córki, o ile zdecyduje się wrócić z Zagrzebia. Darko, zaślepiony chciwością, zaczął sprowadzać agentów nieruchomości, obiecując im wysokie prowizje, jeszcze zanim formalnie złożyliśmy papiery rozwodowe. Widok tych elegancko ubranych obcych ludzi, chodzących po moim ogrodzie i mierzących ściany, był dla mnie jak fizyczny ból. Oznaczało to, że nie tylko chciał mnie zostawić, chciał wymazać moją historię, sprzedać ją komuś bez szacunku do tego miejsca. Musiałam działać. Musiałam chronić pamięć o mojej babci, tradycję naszej kucia i przyszłość mojej córki.
To był lipiec. Okna były otwarte na oścież, a cykady grały swoją ogłuszającą symfonię. Zgodnie ze starym chorwackim zwyczajem, siedziałam przy stole nakrytym koronkowym obrusem, a na stole leżał bochenek domowego chleba, który już nie smakował radością. Darko właśnie ogłosił, że chce, aby dom został sprzedany, a zysk podzielony. Sprzedamy to szybko, Jelena. To jest nasza ostatnia wspólna inwestycja, powiedział tonem, który nie znosił sprzeciwu. Wtedy, po raz pierwszy, poczułam, jak wściekłość spływa na mnie jak żar. To nie była tylko kwestia pieniędzy. To była kwestia godności i dziedzictwa. Wtedy, z bezczelnością, którą zapamiętam do końca życia, wypowiedział te słowa. I tak to przejdzie na mnie. Wszyscy wiemy, jakie jest prawo. W tym momencie zrozumiałam. Darko myślał, że jako mężczyzna, a w dodatku jako ten, który odniósł sukces, prawo będzie po jego stronie. W małych społecznościach, takich jak nasza, męskie ego często myli się z legalnością. Ale on nie wiedział, że ja już podjęłam kroki, które miały obalić jego pewność. Tydzień wcześniej spotkałam się z panem Frano, moim prawnikiem, ale przede wszystkim starym przyjacielem mojej babci. To on opowiedział mi o istnieniu starego, zapomnianego dokumentu, który moja babcia sprytnie ukryła lata temu. Dokumentu, który miał chronić dom przed wszelkimi przyszłymi podziałami, by pozostał w żeńskiej linii. To była moja ukryta karta. Jeśli wciąż jesteś tutaj ze mną, skorzystaj z okazji, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. To bardzo pomaga, aby historie takie jak ta mogły dalej powstawać. Pan Frano, z siwymi włosami i okularami na nosie, nie był typowym, ostrym prawnikiem ze Splitu. Był człowiekiem z Komiży, który rozumiał wagę słowa basztina, dziedzictwo. Kiedy opowiedziałam mu o aroganckich słowach Darko, skinął głową. Twoja babcia, Staną, była mądrą kobietą, Jelena. Wiedziała, że czasy się zmieniają, ale chciwość pozostaje taka sama. Kropka. Wyjaśnił, że lata temu, gdy Darko i ja braliśmy ślub, moja babcia, przewidując, że Darko może kiedyś chcieć przejąć dom, wykorzystała stary zwyczaj notarialny. Zwyczaj ten, choć rzadko używany, pozwalał na dołączenie do aktu własności pewnego rodzaju aneksu, nie prenup, ale raczej uwarunkowania dziedziczenia włączonego w darowiznę dla mnie. Chodziło o specyficzny zapis dotyczący nieruchomości o historycznym znaczeniu dla rodziny. Ten ukryty aneks stwierdzał, że dom, który babcia darowała mi przed ślubem, musi pozostać w linii kobiet rodziny Czulić i nie może być przedmiotem podziału majątkowego małżonka, który nie jest bezpośrednim potomkiem. Dokument był złożony, wymagał podpisu lokalnego notariusza, który był też krewnym i był ukryty w archiwach, niezarejestrowany w publicznym rejestrze w sposób oczywisty dla każdego, kto by go szukał.
To wymagało precyzyjnego planu. Postanowiliśmy zachować ten aneks w absolutnej tajemnicy. Darko był zbyt pewny siebie, by szukać haków. Nasza strategia była prosta: pozwolić Darko myśleć, że wygrywa, że ma rację, a następnie, w ostatniej chwili, ujawnić aneks. Nie chodziło tylko o dom. Chodziło o pokazanie mu, że tradycja i mądrość przodków mogą być potężniejsze niż najnowsze prawo. Ostatnie spotkania mediacyjne były dla mnie istną torturą. Darko przyjeżdżał elegancko ubrany ze Splitu, jego garnitur kontrastował z moim skromnym, ale czystym lnianym strojem. Ciągle powtarzał frazę, która stała się motywem przewodnim naszej agonii. Jelena, to jest tylko kwestia czasu. Zgodnie z prawem, to i tak przejdzie na mnie. Nie utrudniaj. Czułam, jak prawnik Darko, młody i arogancki, spogląda na mnie z politowaniem, jak na naiwną, starą kobietę z prowincji, która nie rozumie nowoczesnego świata. Patrzyłam na nich, a w głowie miałam tylko obraz mojej babci, która w tym samym salonie, w tym samym kamiennym domu, uczyła mnie śpiewać stare dalmatyńskie pieśni. Czułam jej siłę. Darko celowo niszczył moją psychikę, opowiadając mi, jak to po sprzedaży domu, on kupi sobie luksusowy apartament nad morzem, a ja będę musiała się przenieść do małego mieszkania. To był psychologiczny atak. Chciał, żebym się złamała i podpisała to, co chciał. On uważał, że jestem emocjonalnie związana ze starymi przedmiotami, co czyni mnie słabą. A prawda była taka, że mój emocjonalny związek z tym domem dawał mi żelazną siłę. Pan Frano, siedząc obok mnie, trzymał się naszego scenariusza. Był cichy, tylko od czasu do czasu kiwał głową na słowa Darko, wzbudzając jego jeszcze większą pewność siebie. Im bardziej Darko triumfował, tym bliżej byliśmy do momentu, w którym miał spaść. Kiedy kontynuujemy ten przypadek, pamiętaj, aby zasubskrybować i zostawić lajka. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych opowieści. Ciężar emocjonalny tej walki był ogromny. Czułam się jak wygnana z własnego życia. W dniach, gdy Darko przyjeżdżał, starałam się nie pokazywać swojego bólu. Uciekałam do kuchni, miejsca, które zawsze mnie leczyło. Gotowałam. Zapach świeżo mielonego pieprzu i maślina, oliwek, pozwalał mi na chwilę zapomnieć o prawnikach. Piekłam krosztule, cienkie, chrupiące ciastka posypane cukrem pudrem, które zawsze robiłam na fesztę. Były one symbolem naszej chorwackiej tradycji, proste, ale głęboko zakorzenione. Ale nawet ten spokój był przerywany jego pretensjami. Darko narzekał, że dym z komina psuje mu widok, że stary kamienny piec jest nieefektywny.
Dla niego każde pęknięcie na ścianie, każdy stary, ręcznie rzeźbiony mebel był wadą, a nie pamiątką. To było jak próba usunięcia mnie ze swojego życia, kawałek po kawałku. Nasz syn, Iwan, próbował nas pogodzić, ale w końcu, zrezygnowany, odsunął się. Musiałam walczyć sama, nie tylko o kamienny dom, ale o uznanie dla życia, które poświęciłam. Bo ten dom był dla mnie nie tylko własnością. To było moje miejsce, gdzie oddychałam. Wtedy, siedząc na tarasie i patrząc na zachód słońca, który barwił Adriatyk na pomarańczowo i fioletowo, podjęłam ostateczną decyzję: nie będzie żadnej litości. Darko przeszedł już linię. Dzień ostatecznego spotkania był dniem, który pamiętam w najdrobniejszych szczegółach. Była jesień. W Komiży wiało już chłodniejsze powietrze od morza, ale w biurze prawnym było gorąco od napięcia. To miało być formalne podpisanie ostatecznej ugody, gdzie dom miał zostać wystawiony na sprzedaż, a my mieliśmy podpisać dokumenty podziału majątku. Darko był w doskonałym humorze, uśmiechał się. Czuł się zwycięzcą. Patrzył na pana Frano z lekceważeniem, jakby jego obecność była tylko formalnością. Siedziałam cicho, ręce miałam splecione, ubrana w tradycyjny sweter z wełny, który dała mi babcia. Prawnik Darko zaczął czytać warunki, a Darko nagle mu przerwał. Właśnie nadszedł kluczowy moment. Nie traćmy czasu, panie mecenasie, powiedział Darko, obracając się do mnie. Jelena i tak będzie musiała się zgodzić na sprzedaż. To i tak przejdzie na mnie. Prawo jest jasne. Oświadczenie Darko było głośne i aroganckie. W tym momencie prawnik Darko podniósł wzrok. Pan Frano, mój prawnik, zbladł, wbił wzrok w stół, a potem, bardzo powoli, sięgnął do swojej teczki. Czułam, jak bije mi serce. Darko się roześmiał. Wszystko w porządku, Frano? Czyżbyś zapomniał, że już nie żyjemy w średniowieczu? Darko był tak zaślepiony swoją pewnością, że nie zauważył, jak pan Frano trzęsącą się ręką wyciąga z sekretnej kieszeni aktówki zżółknięty, związany czerwoną wstążką dokument. Powietrze w biurze stało się gęste. Pan Frano, który dotąd zachowywał milczenie, by utwierdzić Darko w jego złudzeniu, teraz podniósł wzrok. Miał w nim wyraz smutku i determinacji. Powoli, z szacunkiem, jakby to była relikwia, rozwinął starannie zawiązany aneks. Darko, wciąż uśmiechnięty, zapytał z ironią. Co to jest? Książka kucharska twojej babci, Jelena?
Jego prawnik, jednak, miał już złe przeczucia. Zobaczył stempel notarialny i datę sprzed trzydziestu lat. Pan Frano chrząknął, by oczyścić gardło, a jego głos, zwykle cichy, stał się niespodziewanie mocny. Panie Darko, z całym szacunkiem dla pańskiej opinii i interpretacji obecnego prawa mam tu aneks do aktu darowizny, który został złożony i zatwierdzony przez notariusza miejskiego Komiży w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, na miesiąc przed pańskim ślubem z Jeleną. Dokument ten był chroniony klauzulą poufności na mocy lokalnego prawa dziedzictwa rodowego. Właśnie ten dokument, panie Darko, udowadnia, że pańska teza jest całkowicie błędna. Zapadła cisza. Darko przestał się uśmiechać. W jego oczach pojawiło się najpierw zdziwienie, a potem czysta, gorąca złość. Wiedział, że w małej społeczności, takiej jak nasza, takie formalności mają moc. To nie była tylko prawna bitwa, to była klęska jego męskiego honoru. Kiedy kontynuujemy ten przypadek, pamiętaj, aby zasubskrybować i zostawić lajka. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych opowieści. Pan Frano zaczął czytać, a każde jego słowo było jak uderzenie młota. Aneks, sporządzony przez moją babcię, był dokumentem mającym na celu ochronę kucia jako dziedzictwa kulturowego i rodowego. Stwierdzał, że jeśli w jakimkolwiek momencie, z powodu rozwodu lub z innych przyczyn, pojawi się zagrożenie podziału majątku, dom, wraz z winnicą i przyległym ogrodem, musi pozostać w rękach bezpośredniej, żeńskiej linii rodu Czulić. W tym wypadku mojej lub mojej córki. Aneks był tak sprytnie skonstruowany, że traktował dom jak specyficzny rodzaj darowizny, która nigdy nie weszła w skład majątku wspólnego. Darko zerwał się z krzesła, a jego twarz poczerwieniała. To fałszerstwo. To niemożliwe. Krzyczał. To tylko stary kawałek papieru. Jego prawnik, jednak, już przeglądał dokumenty, a jego twarz stała się blada. Wiedział. Wiedział, że w Chorwacji, zwłaszcza w małych miastach, stare klauzule dziedzictwa rodowego, choć skomplikowane, mogą być prawomocne. Pan Frano, spokojnie, podał kopię dokumentu. Panie Darko, proszę usiąść. Dokument jest zarejestrowany. Jest wiążący. To oznacza, że nie ma pan żadnych praw do tego domu. Zgodnie z tym aneksem, ten dom nie był państwa majątkiem wspólnym. Był i pozostaje własnością Jelena. Mój mąż, który przez lata powtarzał, że dom i tak przejdzie na niego, usłyszał teraz wyrok. Złudzenie kontroli pękło jak bańka mydlana. Reakcja Darko była mieszanką szoku, niedowierzania i nienawiści. Patrzył na mnie, jakbym była obcą osobą.
Ty zaplanowałaś to. Powiedział, a w jego głosie nie było już arogancji, tylko poczucie straty. W tym momencie zdałam sobie sprawę z pełnego wymiaru zwrotu akcji. To nie była tylko sprytna zagrywka prawna. To była miłość mojej babci do swojego domu i mnie, przewidująca chciwość, która mogła nadejść. Zanim Darko mógł coś więcej powiedzieć, wstałam. Czułam się wyczerpana, ale z poczuciem ogromnej ulgi. Dom był bezpieczny. Historia mojej rodziny nie została sprzedana obcemu inwestorowi. To była moja cicha zemsta, zwycięstwo tradycji nad materializmem. Prawnicy zajęli się resztą, a ja po prostu wyszłam. Wróciłam do Komiży, gdzie powietrze pachniało solą i rozmarynem, a wieczorne światło słońca oświetlało moją kucia. Uprzedziłam Darko, to nie jest tylko budynek, to jest część mnie. Teraz to wiedział. Nie tylko stracił żonę, ale stracił również iluzję kontroli i szacunek prawników, którzy widzieli jego upadek. Moja babcia, kobieta, która nigdy nie opuściła Vis, wygrała wojnę. Z uśmiechem zapaliłam świecę przed ikoną i podziękowałam. Czas zacząć nowe życie, wolne od jego cienia, w domu, który mnie wybrał. Jeśli dotrwałeś do końca, bardzo ci dziękuję. Jeśli możesz, zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz w komentarzu, co sądzisz o tej historii. Twoje wsparcie robi ogromną różnicę. Dziś, mając pięćdziesiąt pięć lat i będąc wreszcie wolna, życie w Komiży ma nowy wymiar. Dom jest mój. Nadal pielęgnuję winnicę, choć bez pomocy Darko. Zastąpiłam go sąsiadami i siłą własnych rąk. Co weekend moja córka przyjeżdża z Zagrzebia, a ja uczę ją, jak przygotowywać pikę i jak dbać o lawendę. W końcu zrozumiała, dlaczego walczyłam tak zaciekle o ten kamień. Nie dla pieniędzy, ale dla korzeni, które trzymają nas przy życiu. Darko wyjechał. Słyszałam, że kupił ten apartament w Splicie. Ironia losu jest taka, że choć jest w luksusie, nie ma w nim duszy. Nie ma zapachu soli, ani szeptu historii. Patrzę na Adriatyk, a jego błękit jest dla mnie jak obietnica. Obietnica, że życie zawsze oferuje drugą szansę. Pamiętam słowa mojej babci o tym, że kamień pamięta. I faktycznie pamięta. Pamięta miłość, pamięta zdradę, ale przede wszystkim pamięta triumf tradycji nad chciwością. Dziś, w mojej kucia, nie ma już cienia Darko.
Jest tylko słońce, sól i nieprzerwana historia kobiet Čulić. Czasami, gdy wiatr wieje od morza, wydaje mi się, że słyszę szelest starego pergaminu, tego ukrytego aneksu, który uratował moje życie. I wtedy wiem, że zrobiłam to, co musiałam. Bo dom to nie tylko cztery ściany, to obietnica złożona przyszłości.